Cóż za cudowny dzień, dzień na obalenie kolejnej teorii. Czy poza Voldemortem ktoś miał horkruksa? A właściwie, czy Dumbledore konkretnie miał horkruksa? To jedna z teorii, która zdobyła sporą popularność, jednak uważam, że została ona zbudowana na bardzo wątpliwych fundamentach, dlatego też postaram się wyjaśnić, dlaczego to nie mogło się wydarzyć. Zacznijmy od odpowiedzi na bardzo podstawowe pytanie, czym w ogóle jest Horcrux. Jego historia sięga aż do starożytności, kiedy to Herpon Podły, czarnoksiężnik słynący między innymi z tego, że jako pierwszy wyhodował bazyliszka, stworzył również pierwszego udokumentowanego horkruksa. Herpon zresztą zasłynął ze swoich czarnomagicznych praktyk i uchodził za jednego z największych czarnoksiężników w historii. Jedynym znanym posiadaczem horkruksa w Harrym Potterze, poza oczywiście Herponem Podłym, był oczywiście Voldemort. I zgadzam się akurat z tym, że trochę kiepsko wyszło, że nie usłyszeliśmy o żadnym innym posiadaczu horkruksa, skoro wiedza o nich nie jest aż tak utajona, skoro książki poruszające tę tematykę można było znaleźć w Hogwarcie, ale też mam pewne wyjaśnienie tego faktu, które zaprezentuję wam na sam koniec. Zatem czym jest Horcrux? To cząstka duszy zdeponowana w innym fizycznym obiekcie, która ma zapewnić nieśmiertelność temu, kto go stworzy. A przynajmniej nieśmiertelność do czasu, gdy ktoś ów Horcrux zniszczy. A jak zniszczyć Horcruxa? To bardzo istotna kwestia, do której za chwilę wrócę, bo to jest kwestia, która została całkowicie pominięta w teorii o Dumbledorze posiadającym rzeczonego Horcruxa. Zatem wiemy, czym był Horcrux. Teraz skupmy się na tym, w jaki sposób on w ogóle powstaje. Przede wszystkim musi dojść do rozdarcia duszy. Rozdarcia, do którego może dojść, gdy ktoś celowo i z premedytacją, z zimną krwią dokona morderstwa. Dlaczego podkreślam celowość i premedytację? Znowuż, ponieważ jest to bardzo, bardzo istotne. Ale nie wystarczy dokonać morderstwa, bo po rozdarciu duszy należy dodatkowo przeprowadzić czarnomagiczny rytuał, którego Rowling nigdy szczegółowo nie opisała, jednak w wywiadach podkreślała jego wyjątkową czarnomagiczność. A zatem, żeby stworzyć Horcruxa, należało zabić celowo, z premedytacją, z zimną krwią, chcieć tego morderstwa, a do tego przeprowadzić później rytuał, który pozwoli zamieścić oderwany w wyniku morderstwa fragment duszy w innym obiekcie. Oczywiście jest od tej reguły pewien wyjątek. Harry Potter. Po zabójstwie Jamesa i Lily Potterów, kiedy Voldemort próbował zabić Harry'ego, nie został przeprowadzony żaden rytuał tworzenia Horcruxa. Jak Rowling wyjaśniła po publikacji ostatniego tomu, dusza Voldemorta była na tyle niestabilna po tak wielu rozdarciach, że najzwyczajniej w świecie sama się rozpadła w wyniku kolejnego mordu i przylgnął jej fragment do jedynej żywej istoty w pomieszczeniu, czyli do Harry'ego. Harry nigdy nie był pełnoprawnym Horcruxem, dlatego też moc oddziaływania Horcruxa na Harry'ego nie była tak silna. Dlatego też sam Harry nie działał na ludzi tak, jak inne Horcruxy oddziaływały. W tym momencie upada również teoria, jakoby Dursleyowie traktowali Harry'ego tak podle z powodu oddziaływania Horcruxa.
Nie. To nie miało żadnego znaczenia i nie jest to już nawet moja teoria, a po prostu słowa J K Rowling, która jasno wyjaśniła fakt braku oddziaływania Harry'ego jako horkruksa na innych. Podkreślę to raz jeszcze, bo Harry nie był pełnoprawnym horkruksem. Skupmy się teraz na teorii, zgodnie z którą Dumbledore miałby stworzyć sobie horkruksa. Po pierwsze, nawet gdyby on sam zabił Arianę, nie spełniłby się pierwszy warunek tworzenia horkruksa, bo nie był to ani mord celowy, ani z premedytacją. Jeżeli jednak ten wypadek miałby doprowadzić czysto hipotetycznie do stworzenia horkruksa, dlaczego Dumbledore zapewniałby później Snape'a, że zabicie go nie uszkodzi jego duszy? Cytuję z Insygniów Śmierci rozmowę Dumbledora ze Snape'em na temat zabójstwa tego pierwszego. A moja dusza, Dumbledore? Co z moją duszą? Tylko ty możesz odpowiedzieć sobie na pytanie, czy twoja dusza dozna uszczerbku, jeśli zaoszczędzisz staremu człowiekowi bólu i poniżenia. Proszę cię o to. Proszę cię o wyświadczenie tej łaski, bo to, że wkrótce umrę, jest równie pewne jak to, że armaty z Chudley zajmą w tym roku ostatnie miejsce w lidze. Co mówi nam ten fragment? Tylko i aż tyle, że ważne są intencje. Ważne jest to, jak ktoś podchodzi do zabójstwa. Sam mord nie jest wystarczający. Zabójstwo z litości czy zabójstwo przypadkowe nie powinny być w stanie rozedrzeć duszy. O ile jednak tę część mojej teorii można jeszcze podważyć, o tyle druga jest już moim zdaniem absolutnie niepodważalna. W jaki sposób dusza Voldemorta mogła zostać uleczona? To znowuż cytat z Insygniów Śmierci, z finałowego pojedynku Harry'ego z Voldemortem. Ale zanim spróbujesz mnie zabić, radzę ci zastanowić się nad tym, co zrobiłeś. Spróbuj okazać skruchę, Tomie Riddle. Co? Nic, co do tej pory powiedział Harry, nie wstrząsnęło Voldemortem tak, jak ta uwaga. Jego źrenice zwęziły się do pionowych szparek, a skóra wokół oczu pobielała. To twoja ostatnia szansa, rzekł Harry. Jedyne, co ci pozostało. Widziałem, czym się staniesz, jak tego nie zrobisz. Bądź mężczyzną. Spróbuj. Spróbuj okazać skruchę. Nawet zakładając, że Dumbledore mógł czuć się winny śmierci siostry, nawet zakładając, że samo poczucie winy mogłoby go uczynić w jego własnych oczach mordercą, następuje tu coś, co wyklucza stworzenie horkruksa. Żal, skrucha. Dumbledore przecież nie chciał śmierci siostry, nie dążył do niej. Pewnie, możemy się tu uprzeć, że tamten młody Albus Dumbledore był człowiekiem rozgoryczonym, zaślepionym żądzą władzy, człowiekiem, dla którego opieka nad siostrą była ciężarem, który uniemożliwił mu rozwijanie się i przeżywanie przygód. Ale przecież zaraz po śmierci Ariany opamiętał się, zerwał łączącą go relację z Grindelwaldem i pojął ogrom swojego błędu. Żal, skrucha, rozpacz nie były budulcem Horcruxa, lecz jego przeciwieństwem, tym, co niszczy Horcruxa i scala duszę, bo Horcruxa nie można zniszczyć jedynie za sprawą tych urządzeń, z których korzystał Harry, czy innych magicznych obiektów o potężnej mocy, ale sama skrucha, skrucha tego, kto posiada Horcruxa, potrafi zniszczyć te Horcruxy, scalić duszę. W momencie, gdyby Voldemort okazał skruchę, również mógłby zostać w pewnym stopniu uleczony. Na to jasno wskazuje przecież treść ostatniego tomu. Duszę można nie tylko rozedrzeć, ale można ją również naprawić. Tyle, że tutaj potrzeba chęci No, posiadacza rzeczonej duszy. Kierując się więc najbardziej pokręconą i niedorzeczną moim zdaniem logiką. Nawet gdyby Dumbledore zabił swoją siostrę, nawet gdyby czuł w momencie jej śmierci, choćby przez krótką chwilę radość, że oto ciężar spada z jego barków, bo pozbył się tego, co go ogranicza, chwilę później doszło przecież do odkupienia. Żal, ten żal był zbyt duży. Wyrzuty sumienia, które przecież czuł do końca życia. Wszystkie decyzje, jakie podejmował od tej pory. Wbijając kolejny gwóźdź w trumnę tej teorii. Naprawdę ktoś sądzi, że Albus po śmierci Ariany pobiegłby gdzieś na boczek wykonywać swój czarnomagiczny rytuał, żeby ustrzec się przed śmiercią? No moim zdaniem jest to totalnie niedorzeczne. Weźmy też pod uwagę, że nawet Grindelwald nie miał horkruksa. A o przypadkowym horkruksie, jak w przypadku Voldemorta i Harry'ego, nawet nie możemy mówić, bo dusza Dumbledora nie była już wcześniej porozrywana ani niestabilna, przez co nie mogło dojść do takiego samoistnego stworzenia przypadkowego horkruksa w wyniku zbłąkanej cząstki, która oderwała się od tej duszy bez najmniejszej intencji. I pozwólcie w tym momencie, że nawet nie będę się szczególnie odnosił do teorii, że to Feniks Fawkes miałby zostać rzeczonym horkruksem, bo to już jest taka bzdura, której nawet nie ma sensu wyjaśniać. Albo dobra, trochę wam wyjaśnię. Po pierwsze, sam charakter tej istoty, bo Feniks nie jest tworem Rowling, jest to istota, która jest zapisana w folklorze i mitologii od wieków. Bo Feniks to przede wszystkim święty ptak, symbol słońca, symbol odrodzenia się życia, symbol nieśmiertelności, ale również, co dla nas jest w tym momencie najważniejsze, symbol duchowej przemiany. W późniejszych przekazach Feniks był nawet utożsamiany z Chrystusem i zmartwychwstaniem. Wszystko to, co reprezentuje sobą Feniks, to odradzający się cykl życia, coś dobrego, coś pozytywnego, coś naturalnego. Owszem, symbolizuje Feniks zmartwychwstanie, ale przecież horkruksy nie pozwalają zmartwychwstawać. One uparcie chronią przed śmiercią. Ktoś, kto ma horkruksa, nie umiera, więc nie ma tutaj mowy o jakimkolwiek odrodzeniu się. Jest to po prostu powrót do pełni sił, odzyskanie czegoś utraconego, ale tym czymś utraconym nie jest życie, bo horkruks strzeże tego życia, broni tego życia przed jego utratą. Z kolei więź Dumbledora z Feniksem, ta więź, która miała właśnie być wyjaśnieniem, dlaczego to właśnie Fawkes jest Horcruxem Dumbledora, bo jest tak mocno z nim powiązany, przecież to możemy wyjaśnić, bazując na filmie Fantastyczne Zwierzęta Tajemnice Dumbledora, filmie, który, zaznaczmy, to jest filmem kanonicznym, bo scenariusz do niego pisała również J K Rowling, tak? Więc to są jej pomysły, jej, jej wymysły wszelkiego rodzaju, które zostały w tej produkcji zastosowane. Feniks był połączony z rodziną Dumbledore'ów. Najpewniej to właśnie ten Feniks po śmierci Aureliusza trafił do samego Albusa. A ich więź jest w pełni zrozumiała. Bo jeżeli kogoś ta więź dziwi, To wrzućcie też teorię głoszącą, że pani Norris była horkruksem Filcha albo Krzywołap Syriusza, a Hedwiga w ogóle koniecznie była horkruksem Harry'ego, bo czemuż by nie. Każde z tych stworzeń przecież zdawało się być bardzo powiązane ze swoimi panami i ta nić komunikacji między nimi była w wielu przypadkach nadnaturalna, zwłaszcza w przypadku Filcha i pani Norris, czy Krzywołapa i Syriusza. Ale przyjrzyjmy się temu na logikę. Czymże były te bardziej lub mniej niezwykłe stworzenia, jeżeli nie czymś na wzór chowańców, czyli magicznych istot często przedstawianych jako zwierzęta towarzyszących swoim ludzkim panom, obdarzonych ponadprzeciętną inteligencją i umiejętnością kontaktowania się z nimi, czymś, co wykraczało daleko poza no, zwykłe zwierzę i jego umiejętności. Bo choć Rowling na Pottermore stwierdziła, że w jej świecie koncept chowańców jako takich nie funkcjonuje, trudno jednak oprzeć się założeniu, że Fenix Fawkes był chowańcem Dumbledora, spełniając no, wszelkie przesłanki ku temu. No to jest po prostu wypisz, wymaluj chowaniec. I bazujemy tutaj na folklorze, na mitologii, na tych wszystkich wierzeniach, na których przecież też bazowała mocno Rowling, tworząc wszystkie książki o Harrym Potterze. Koniec końców właśnie dlatego uważam, że ta teoria się nie klei z żadnej strony, bo z jednej strony mamy żal Dumbledora, z drugiej strony mamy brak celowości działania, z trzeciej strony mamy Feniksa, który jest dokładnie przeciwieństwem tego, co reprezentował sobą Voldemort czy każdy czarnoksiężnik, bo przecież gdyby Feniks mógł współdziałać ze złym czarnoksiężnikiem, to czemu nie przybył do Albusa wcześniej? Czemu czekał na to, aż on stanie się godnym jego towarzystwa? Bo wydaje mi się, że tylko w ten sposób możemy to wyjaśnić. I na koniec wyjaśnienie, co z innymi Horcruxami, skoro nie poznaliśmy w świecie Harry'ego nikogo poza Herponem Podłym, no to poza kartami książek i Voldemortem, kto posiadałby Horcruxa. Ale wydaje mi się, że to można bardzo łatwo wyjaśnić, bo nikt poza Voldemortem nie byłby chyba na tyle głupi, by szczycić się swoim dokonaniem i zaklinać bardzo charakterystyczne i wyjątkowe przedmioty. Więc nawet jeżeli w świecie Harry'ego Pottera żyje jeszcze jakiś nieśmiertelny, co wcale nie jest przecież wykluczone, po prostu siedzi sobie spokojnie i korzysta z życia, bo do tego służył Horcrux, żeby móc z tego życia korzystać, nie obawiać się o to życie. Nie każdy przecież uciekający przed śmiercią musi być psychopatycznym mordercą, nawet jeżeli kiedyś zdarzyło mu się kiedyś zamordować. No, zdarzyło się, wiem jak to brzmi. Albo inaczej, nie każdy morderca musi być seryjnym, atencyjnym psycholem działającym tak otwarcie, jak robił to Voldemort. Więc tak, niewykluczone, że w świecie Harry'ego Pottera są osoby, które mają Horcruxy, tyle że nie są to osoby, które by się tym szczyciły i nikt nie ma prawa wiedzieć o tym, że te Horcruxy mają. Przecież gdyby Voldemort nie gadał na prawo i lewo o swoich wielkich dokonaniach, to też nikt by się nawet nie domyślił, że on takie Horcruxy posiada. No i to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że udało mi się głęboko, bardzo, bardzo głęboko pogrzebać tę absurdalną teorię, którą obalają same insygnia śmierci. Wiecie, wystarczy czytać książki. Tymczasem dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie. No i trzymajcie się. Hej!